Gdzie jest fabryka Volkswagena?
Nie wiem, choć się domyślam.
W Niemczech. Proste niemieckie, ładne, eleganckie zderzaki, wycieraczki. Pierwsza klasa, kołpaki, alufelga, 20. Środek oczywiście maksymalne wyposażenie, skrzynia biegów 10-biegowa. Jak widzimy, dach też się dobrze spisuje. O.
Ale pomału leci.
Nie no, stary, wyjechał cały olej chyba.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Czemu ten silnik jest tak krzywo?
Ej, możesz go oddać?
Ale niemieccy inżynierowie nie zadbali o to, aby olej nie wyciekał.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Za chwilę jedyny działający kanał się zakopie.
Chciałbym powiedzieć, że miały być narty, a nie będzie. Ten rozwalony, ten rozwalony, ten rozwalony.
Ja myślę, że jeszcze z 3 miesiące na Uberze by pojeździł.
Ale koło ładnie się kręcą. Golf został skonstruowany przez niemiecką firmę Volkswagen i one mają coś takiego, odbojnik w tym paście, że nie trzeba drzwi zamykać standardowo, tak? Tylko można łapać sobie na spokojnie, robić tak. One się same zamykają. To jest dodatkowe doposażenie, bo Adrian w salonie wziął opcję dodatkową.
Wiecie, że on nawet jest full elektryk.
O, zajebisty!
Coś nie to potrafię.
Tu będzie pajączek.
Na... I już nie widzę, nie?
To też doposażenie. Adrian wziął kuloodporne szyby.
Jest 16:51 na Golfa zegarze i wydaje mi się, że do 59 dojeździmy.
Czekaj, dobrze masz lusterko?
Mamy 8 minut.
Holder na nogi.
Ole wpadł, ty. Szyba ci się stłukła z tyłu.
Mavs kierowca.
Jedziemy na stację zatankować.
Mavs, powiedz mi, jak z widocznością w tym samochodzie?
Dobrze.
O. <laughs>
Albo nie.
Aj, aj, aj.
Pojechali.
Niemiec płakał, jak sprzedawał.
Ej, co to za dźwięk? Dawaj w kampera! W kampera, ogień!
Ogień!
Czemu nie jedziesz?
Ale czekajcie, jak to było? To jest król offroadu.
W prawo. Spokojnie.
Czekaj, ja wchodzę do środka, bo ja...
<laughs> O, lepiej wejść do środka. W prawo, w prawo, w prawo trochę. Dobra, w lewo, w lewo, uwaga. W lewo. W prawo, w prawo, w prawo. No, skręcaj, skręcaj za nim Maxa. Max prawo, Max prawo, Max prawo, dawaj. Uhu! Prosto, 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 dobrze, dobrze jedziesz, prosto. Dobrze, dobrze, prosto, w lewo lekko, prosto, prostuj, prostuj. W lewo, prawo, prawo, prawo. O kurwa. Prawo, prawo, prawo. Prawo. O kurwa, znowu te krzaki. Co? <laughs> Nie no, co ty, nie! No! Nie! Stop! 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 <laughs>
Ty, a w pewnym momencie to k***a Golf wyprzedził k***a Ładę, nie? Jak jechaliście.
A ten k***a wolniej,
Ale u góry było bezpiecznie.
Ty, a on mi mówi, hamuj, a ja ręczny była, nie?
Znaczy ja...
Jak on ciągnął ręczny, to od razu to cała ta konstrukcja.
Jo, cała rama idzie, no.
Ja... Prawie.
To było robione, zwracamy to. Ręczny, ręczny!
Ręczny jak coś!
Próbowałem, stary. Prędzej się drzwi wykopał, stary.
Ten pas będzie łatwiej wyciągnąć.
Ej, ale odpala jeszcze, nie? To jest niesamowite.
Dajcie mi!
Co ty? On spadł pod koła.
Serio?
A nie, czekaj. Nie wiem, gdzie on się zakręcił, ale gdzieś tu. Nie wiem, on się podkręcił, stary.
O coś się zaczepił.
No.
Ale najważniejsze jest to,
Spryskiwacze działają.
spryskiwacze działają. Piękne, piękne to było auto, nie zapomnę go nigdy. Ej, koktajl Mołotowa zrobić.
I teraz drzewo.
Ej, dawajcie do tego, do Denisa poprowadzimy i powiemy, żeby to wyklepał.
Chciałem powietrza wyjść.
Raz, dwa, trzy. Co ty, nie damy rady go tak przewrócić na bok.
Jeszcze byśmy mogli go, wiesz co, zahaczyć go tu pasem.
To urwijmy drzwi i zróbmy po prostu ten.
Pociągnąć go tam.
Urwijmy drzwi i na drzwiach celujmy. A gdzie żółty jest? Drugi.
Zaraz będzie fajnie, czekaj. Dajcie mu chwilę, dajcie mu chwilę, dajcie mu chwilę. Gruby, rozbieraj się.
Ej, k***a. To dawaj środek, środek, dawaj.
Pokaż, pokaż, pokaż.
No, że zrób takie całe opony dookoła tu.
Czy taki pasek?